Hej, hej, z tej strony NoMiCat, a ja witam was w kolejnym odcinku z Dead by Daylight. Tym razem zagramy sobie Thalitą Lyrą i będziemy robić na niej adepta. Adepta z takich perków jak przyjazna rywalizacja, uwolnienie i praca zespołowa moc dwójki. Jeśli oczywiście chcecie się dowiedzieć więcej na temat tych perków, to przypominam o tym, że możecie sobie zastopować. Ja nie czytam tego ze względu na to, że większość to po prostu nudzi. Mamy również dar takie jak pachnące, kwitnące pierwiastki i dodatki do apteczki, zwój gazy i żelowy opatrunek. Oczywiście dodaje nam on tylko i wyłącznie ładunków. A jeśli chodzi o Thalitę, to mamy również ym, z nią misję. Jako Thalita Lyra ym, podczas używania pracy zespołowej moc dwójki ukończ leczenie stanu zdrowia innego ocalałego, pozostań w promieniu dwunastu metrów od niego przez piętnaście sekund i ucieknij z próby. Trudne wyzwanie, ale mam nadzieję, że nam się uda. Więc tak jak mecz się wczytuje, ja zaraz do was wrócę. Dobra, już mecz się wczytuje. Oczywiście jeśli chodzi o adepta, to nie tylko musimy zagrać z podstawowymi trzema perkami danego surwa lub killera, ale również w przypadku surwów musimy uciec z mapy, a w przypadku killerów musimy e, zabić wszystkich. No teraz, teraz niestety tak jest, że musimy zabić wszystkich. Nie mam pojęcia, jaki jest killer. A, i tak a propos nieznania się na perkach, to absolutnie nie mam pojęcia, co robią perki tej ziomki. Uuu! A, no tego się nie spodziewałam. Dobra, mamy Myersa. Już wiemy chociaż z kim walczymy. O nie, on ma jakieś bardzo szybkie dwójki. Znaczy trójki. Co to miało znaczyć? Czemu tak szybko się nas na, na, nastalkował? Nie podoba mi się to. Dobra, one się tam ganiają, więc ja sobie porobię może gena tutaj. Dobra, tam się wywaliła surfka, niestety. My musimy w ogóle jakąś uleczyć, więc przydałoby się to zapamiętać, że musimy to zrobić. A, ale w międzyczasie, kiedy one tam robią gena, ja porobię go tutaj. A mam nadzieję, że uda nam się go zrobić i zaraz spróbujemy podejść po tamtą surfkę, a przynajmniej ją uleczyć.
Albo może one po nią pójdą. W sumie czemu nie? Mają bliżej. Tak, poszły po nią, dobrze. I będziemy mie- miały dwa geny akurat na samym środku mapy, co dużo może nam dać. Aha, dobra, nie będziemy mieli jednak dwóch. O nie! Ale on ma szybkie trójki! No przecież o co chodzi? Ta Feng zginie i to szybciej niż myśli. Świetnie, a ja potrzebuję kogoś uleczyć. To się wpakowałam. Dawaj, ulecz mnie. To nie ty, co prawda, miałaś mnie leczyć, tylko ja kogoś, ale no nie da się. Dobra, ja idę do nich. Żeby je uleczyć. Dobra. Nice. I teraz możemy robić gena. Dobra.
I ostatni gen. Dawajcie, szybciutko, szybciutko robimy tego gena. I uciekamy. Dobra. Ajajaj. Dobra, nie udało się. Nie tam.
No ja nie mam już nic do leczenia, ale przypał. Dajcie mi, dajcie, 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 dajcie mi wyjść. Ulecz mnie. No lecz. Dobra. Uff, i mamy Adept Thalita. <laughs> trzynaście minut meczu, ciężki mecz na Myersa. Powiem wam, że no równo, równo szliśmy. Myers, jego problemem było to, że nie zabił nikogo no jako pierwszego i przez to każda z nas miała już dwa haki, a żadna e, jeszcze nie umarła. Ale mamy również zadanko, jeśli chodzi o Talitę Lyrę, więc tak jak widzicie, wyszło wszystko za pierwszym razem. W takim razie ja wam dziękuję, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!